To jak Heroesy 3, jednak dzisiaj powracamy do kampanii Armagedonu. Padło na loch, wybrałem harpię, od razu ulepszyłem Radę Miasta, wykupiłem dodatkowego bohatera, po czym stworzyłem jedną wielką armię. Oflagowałem kopalnię kamienia, zdobyłem pierwszy artefakt, ale co ważniejsze, zająłem kopalnię drewna. W kolejnych dniach inwestowałem w armię, ruszyłem na gryfy, ponieważ pilnowali uczonego, a przeważnie dają z siebie bonusy do statystyk. Jako że jest to kampania, uwielbiam tworzyć od zera do totalnego boga, to też w tym podejściu nie może być inaczej. Początkowe harpie robią kawał dobrej roboty, zwłaszcza że są ulepszone, wskutek czego blokują kontratak. Jak jeszcze masa troglodytów walnie, to również nie ma czego zbierać. W każdym razie, bój zwyciężony, doświadczenie jak i atak pozyskany. Nie zastanawiając się długo, wpadłem do podziemi, zająłem kopalnię drewna, a w międzyczasie zwiadowca zajmował siedliska i zwiedzał mapę. Inwestowałem w armię, ale co ważniejsze, zaraz oczekiwał mnie bój o kolejny zamek. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie lajki i polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Piękne, a zarazem wielkie dzięki. Po zdobyciu go zainwestowałem w złe oczy, chcąc przyspieszyć ekspansję ziem. Wykupiłem armię dla bocznego bohatera, który również miał się skierować na walki. Poza tym budowałem siedlisko harpii. Dzisiaj to będzie nasza siła. Wraz ze złymi oczami, ale wiecie. Z tego powodu boczny bohater czym prędzej ruszył na siedlisko harpii, aby po pierwsze rekrutować dodatkowe z tego miejsca, ale co ważniejsze, ze zdobytego siedliska zwiększymy przyrosty tejże jednostki w każdym zamku. A że dzisiaj będziemy posiadali mnóstwo lochów, sami rozumiecie. Bardzo dobra inwestycja. Po krótkim, a zarazem łatwym boju siedlisko należy do mnie. Cały czas w lochach inwestowałem w armię, w jednym czy to w drugim. Gdy nasza główna bohaterka powróciła na początek, przekazałem jej armię, by mogła ruszyć na zbrojnych, którzy pilnowali kopalni złota. Aczkolwiek pokazał się tam ulepszony stack. On był jedynym mocnym zagrożeniem. Z drugiej strony z łatwością wciągnąłem go w pościg za harpiami, które podlatywały oraz cały czas go osłabiały. Koniec końców, po pozbyciu się krzyżowca, zbrojny był już kwestią czasu. Loch jest bardzo silnym zamkiem. Kopalnia zajęta. Będzie przynajmniej za co budować budynki w naszych miastach. Może dobrym pomysłem byłoby zainwestowanie w ekonomię. Wydaje mi się to dobrym pomysłem. Zwiadowcę wysłałem w świat, aby sprawdzał, co się kryje na niezbadanych terenach. A w nowym tygodniu rozpocząłem ogromne pobory wojska. Z uwagi na problemy z kasą w gruncie skupiłem się na oczach plus ulepszeniu obecnych harpii. Po czym wybrałem się na tereny wroga. W kolejnych dniach doskonale wiedziałem, że muszę zainwestować złoto. Przy okazji straciłem zwiadowcę. Niedaleko mnie widziałem kolejny loch do zdobycia. W zamkach niezmiennie inwestowałem w budynki potrzebne do Rady Miasta, skupiając się jednak na tym, co ważne. Pierwszy bój z wrogiem nie był szczególnie wymagający. Znacznie bardziej zainteresowały mnie klejnoty, które to są potrzebne do wybudowania labiryntu. W sumie grając lochem to przeważnie chcę zagrać pod minotaury, ale przeważnie wychodzi jak wychodzi.
Ciekawe, czy dzisiaj się to uda. Czas pokaże, ale wy możecie zgadywać. Po zajęciu kopalni w niektórych miastach dalej budowałem potrzebne budynki, w pozostałych rozwijałem Radę Miasta. Kierując się cały czas na zachód, dotarłem do niepilnowanego zamku. Z takich prezentów należy korzystać. Bez zbędnych ceregieli wykupiłem bohatera i wysłałem go, aby przejmował kopalnię nieprzyjaciela. Poza tym zacząłem inwestować w zamki, by mogły bronić same siebie. Kiedy to nasza bohaterka uda się w świat, aby zdobywać ich jeszcze więcej. Całkiem proste, ale skuteczne założenie. Jeśli mogłem, to ulepszałem jednostki, aby wzmocnić siłę napędową. Wciąż odkrywałem niezbadane części. Jeśli widziałem okazję do stoczenia boju, to korzystałem z tego. Wszak chciałbym w całym tym scenariuszu osiągnąć maksymalny poziom. Jak wspomniałem, od zera do Boga. Gorzej tylko, kiedy zamiast umiejętności otrzymasz czar, ale co zrobisz? Przynajmniej mogę się tym pocieszyć, że złota mam coraz więcej, podobnie jak zasobów. Tak więc rozwój miast gnał na trzy zmiany. Jak jeszcze trafi ci się bohaterka, która tworzy kryształy, to czego chcieć więcej? Na przykład Kapitolu. Od co? Przekazałem nieulepszone jednostki. Na rynku wymieniłem się na kluczowe surowce, aby móc ulepszyć armię, która po chwili powróciła pod skrzydła naszej bohaterki. Później skierowała się w dalsze boje. Nawet bój o siedlisko minotaurów nie wydawał się trudny, chociaż nie ukrywając, bardzo chciałbym zagrać pod tę jednostkę. Po wygranym boju przyłączyłem ich do armii, wskoczyłem w portal, po czym zasnąłem na spacji, tak jak oczekiwałem na miasto w pobliżu. Zwiadowcy zajmowali kopalnię drewna. Dalej rozbudowywałem lochy, zwiększyłem statystyki i robiłem jeszcze więcej tego, czego wcześniej. Taka magia Heroesów, ale jest to w sumie bardzo satysfakcjonujące i to najważniejsze. Zbierałem oczy dla głównej bohaterki, oflagowywałem kopalnię, jak i ulepszałem zamki, ponieważ wrogowie kręcili się w pobliżu. Zdarzyło się, że zaatakowałem wroga, gorzej kiedy okazało się, że rywal jest demerem. Wówczas chciałem zakończyć starcie jak najszybciej i za żadnej skarby nie trzymać armii blisko siebie, ponieważ jak łatwo można się domyślić i spodziewać, zacznie mnie atakować deszczem meteorytów. Tak czy inaczej straciłem wszystkie harpie. W lochach również inwestowałem w portal przyzwańców, licząc na przyrosty oczu, harpii bądź też minotaurów. Z kolei nasza bohaterka robiła to, co potrafi najlepiej. W nowo co zdobytych lochach nie było inaczej. Armia to podstawa, chyba że mamy OP czary, ale to swoją drogą. Kolekcjonowałem armię na powrót naszej bohaterki, która po wskoczeniu w portal znalazła się w swojej siedzibie. Wybudowałem portal przyzwańców, jednak los dzisiaj nie jest ze mną, przynajmniej mogłem ulepszyć armię. Po tym jak opanowałem połowę mapy, uznałem, że jest to dobry czas, aby rozprawić się z resztą nieprzyjacieli. A do tego zadania potrzebowałem tylko kilku wzmocnień. Mało tego, odciążyłem główną bohaterkę, zostawiając jej tylko najszybszą jednostkę, aby kolejnego dnia wystrzelić niczym błyskawica. Dość szybko zacząłem przejmować fortyfikację wroga, a ruletka dalej nie była ze mną.
W takim wypadku potrzebuję ulepszyć zamki, ponieważ wrogowie niebawem zaczną mnie atakować. Podobnie jak armii. Niekiedy wymagało to wymiany zasobów, lecz nie ma tego złego. Ważne, by zamki wytrzymały ataki oponentów. W celu pozyskania jeszcze większej ilości złota atakowałem grobowce. Kilku nieumarłych jak na chwilę obecną nie powinno stanowić zagrożenia. Błyskawiczna walka, a fundusze na dalszy rozwój pozyskane. Długo nie musiałem czekać, aż w końcu niebieski mnie zaatakował. Niestety przez jego umiejętność nie udało się obronić zamku. Lecz spokojnie, zaraz się odbijemy. Wystarczy gnać do przodu, niszczyć wrogów i przejmować kopalnie, no i cały czas rozwijać obecne lochy. Przy tak ogromnej ilości zamków naprawdę jest w co inwestować. Uznałem również, że od głównego miasta stworzę kolejnego bohatera, który to zaatakuje ze wschodniej części, kiedy to nasza bohaterka zaatakuje z zachodu. W ten sposób wróg zostanie przygwożdżony niczym szczur. Jeszcze jak dobre umiejętności wpadną, to tylko grać i niczego więcej. Ale przejdźmy do najciekawszej części. Przynajmniej udało się ulepszyć jednego Minotaura. Big deal, zakupiłem bohatera do podstawowych zadań, jak przejmowanie kopalni. Pozostali bohaterowie wyjeżdżali, brali udział w otwartej walce. Po rozwinięciu harpii wróg wiedział, że nie ma szans i był to już koniec brązowego. Po zebraniu armii wyruszyłem na ostatnie bastiony nieprzyjaciół. Cała reszta to to samo, o czym dzisiaj wspominałem. Rozwijanie gospodarki, wzmacnianie fortyfikacji i inwestowanie w armię. Jakby nie patrzeć, jest tutaj masa lochów, a na domiar tego mała ilość surowców do pozyskania, wskutek czego gra opiera się praktycznie na samych jednostkach od pierwszego do trzeciego tieru. Niekiedy zdarzają się wyższe, ale i to jest rzadkością. Z drugiej strony jest to całkiem ciekawe i w sumie miła odskocznia od robienia ciągle jednego i tego samego. Zwłaszcza z tym, co się stanie w ostatniej misji, ale nie ma co psuć niespodzianki. Jeszcze do tego dojdziemy. Po kolejnych wygranych bojach wreszcie osiągnąłem maksymalny poziom, tak naprawdę pozostał teraz tylko wielki finał. Planowałem jeszcze wybudować wszędzie gildię magów, jednak kiedy zobaczyłem, że ograniczenie występuje do trzeciego poziomu, zrezygnowałem z tego pomysłu. Postanowiłem podbić ostatni liczący się zamek, co jak możecie zobaczyć kłopotem nie jest. Jak nie oczy, to zawsze masa harpii wleci do środka i zaraz ucieknie. Tak jak wspomniałem, gildia magów ma swoje ograniczenia. Skupmy się na spacyfikowaniu reszty oponentów.
Zanim pokonałem ostatniego oponenta, postanowiłem wykonać zadanie na artefakt, który zwróci mi się z nawiązką w przyszłości. Dopiero potem spacyfikowałem ostatnich przeciwników, przy czym zabrałem im wszystkie fortyfikacje. Było nie było, artefakt musiał trafić do naszej głównej bohaterki. Po chwili oczekiwał na mnie finalny, najtrudniejszy bój. Pierwsza misja została ukończona, a my weźmy się za następną. Nowe artefakty zawsze brzmią dobrze. Początek gry, a oni już mnie rzucają w wir walki. I jeszcze nie jest to prosta bitwa. Aby to zwyciężyć, kliknąłem defensywę na troglodytach. Ataki z kontry plus czary zrobiły swoje. W końcu pozbyłem się ostatniej ważki. Trzymając się cały czas drogi, dotarłem do pierwszego lochu. Od razu zainwestowałem w armię, a po zebraniu sił mogłem skierować się na dalsze boje. Wszystko z chęcią pozyskania zasobów. W następstwie wybudowałem karczmę, by pozyskać kolejnego bohatera. Przynajmniej pomoże mi ktoś w zbieraniu zasobów, podobnie jak w oflagowywaniu kopalń. W szczególności drewna. Jak jeszcze wrogowie do ciebie się przyłączą, to życie staje się wspaniałe i jeszcze lepsze, kiedy powstanie Rada Miasta. W celu pozyskania jeszcze większej ilości złota, która jest mi potrzebna do rozwoju oraz wykupu armii, uderzyłem na bank chochlików. Ciekawa jednostka, słaba, bije również mało, aczkolwiek jest szybka, przez co staje się irytująca, zwłaszcza kiedy chochliki są ulepszone. Mimo wszystko, po zwycięstwie odebrałem zasłużoną nagrodę, za którą potem wybudowałem oczy, kolekcjonowałem armię, jaką się tylko dało, ulepszałem to, co miałem, zwiedzałem nowe tereny i rozbudowywałem zamek, by mieć większe przyrosty. Tak czy siak powinienem powrócić do zamku, wskutek czego mogłem odnowić manę, a że był jeszcze nowy tydzień, tak więc pozyskałem większą armię. Kupiłem bohatera dla dwóch celów. Po pierwsze, miał odciążyć naszą bohaterkę. Po drugie, miał jechać za nią i wszystko zbierać. Po dojechaniu do podziemi wymieniłem artefakt z pierwszej misji, aby dostać inny artefakt. Masa złota, ale co ważniejsze, biblioteka, która to mocno zwiększyła moje statystyki. Kradłem artefakty sprzed nosa wroga i toczyłem boje o siedliska. Momentami wymieniałem zasoby, by móc rozwinąć Radę Miasta. Uciekałem przed wrogiem, zbierałem strzelców do armii, a zaraz obok czekała na mnie epicka tarcza. Gdy wróg oddawał zamek za darmo, korzystałem z takich prezentów, zbierałem zasoby i znowu kradłem zamek. Powracałem, aby zrekrutować więcej oczu. Zwiadowcy odwiedzili młyn dla zasobów i zaatakowałem przeciwnika przed nieprzyjacielem. Co więcej, golemy chciały do mnie dołączyć. Wspólnie ruszyliśmy na zielonego. Z obecną armią wróg nie miał za wiele do powiedzenia. Mógł tylko obserwować, jak jego armia znika. Po tym jak pozbyłem się wroga, od razu uderzyłem do krypty w celu pozyskania złota. Kasy nigdy nie będzie za mało, zwłaszcza kiedy dojdą kolejne lochy do rozwinięcia. Złota zawsze mało. Kiedy to raszujemy w armię, a jeżeli chodzi o główny loch, rozwinąłem zamek na maksa, a w pobocznych lochach inwestowałem w finanse.
Po stoczonych bojach przekazałem artefakty, po czym wybrałem się do nowego lochu, gdzie z kolei ulepszyłem oczy. Wraz z nową silną armią wybrałem się do osłabionego zielonego, który dopiero co stracił głównego bohatera. W międzyczasie zwiadowcy przejmowali kopalnię, jak i odkrywali mapę. Miałem jak rozwijać zamki, ponieważ kiedy widziałem banki do rozbicia, za każdym razem je odwiedzałem. Ogromne statystyki, dobre czary, plus obecna armia były wystarczające, aby zwyciężyć. Młyny zawsze są mile widziane, podobnie jak siedliska jednostek. No i zapomnieć nie można o Kapitolu. Jak się później okaże, kierując się na zachód, nie trafiłem do zielonego, jak się spodziewałem, tylko okaże się, że był to brązowy. Ale nie jest to żadnym kłopotem, jemu również powinienem odebrać miasta. Kolejne kopalnie wpadają pod naszą koronę, kiedy główna bohaterka poszukiwała kolejnej fortyfikacji do przejęcia. Zwiadowcy odkrywali mapę, by nic w przyszłości mnie nie zaskoczyło. W dalszych etapach powtarzałem wzór, dodajmy do tego jeszcze rozwój miasta i praktycznie niczym nowym was nie zaskoczę. W związku z tym skupmy się na tym, co najlepsze, a mówiąc to, jak zwykle mam na myśli walkę, jeszcze więcej walki. Oczy, podobnie jak harpie, to po prostu potęga. W nowym zamku zainwestowałem w ulepszenia, aby mieć większy stack. Wykupiłem, co mnie interesowało, i skierowałem się w nieznane części świata. W stronę południa wysłałem zwiadowcę. Kluczowe jednak okaże się ulepszenie zamku na środku mapy, ponieważ okaże się to naszym głównym fortem przed atakami oponenta. To, co się działo potem, jest łatwe do przewidzenia. Tak jak wspomniałem, wzmocnienie zamku na środku jest bardzo istotne. Liczyłem w piramidzie na lot, bądź też wrota wymiarów, ale nic z tego. Odwiedzałem podziemia i wszystkie miejsca z jednego powodu. Zależało mi na ulepszeniu postaci tak bardzo, jak jest to tylko możliwe. Czy to za pomocą zdobytych poziomów, a może statystyk. Istotne jest to, by w kolejnych scenariuszach nasza postać stała się potężna. Z uwagi na ten fakt powoli wybierałem doświadczenie w skrzyniach zamiast złota. Go w sumie już nie potrzebowałem aż tak bardzo. Masa zamków, wróg ma tylko jeden, a do tego kłopot z rozwinięciem się. Oprócz tego stracił swoje ogromne siły podczas próby zdobycia mojej włości, co powiedzmy sobie szczerze, nie było najlepszym wyborem z jego strony. Udało mi się nawet postawić smoki, Nową armię wysłałem do drugiego zwiadowcy, który tak samo jak w poprzedniej misji wyruszył na wroga od strony wschodniej. Cel znowu ten sam, przygwoździć wroga, żeby mnie nie denerwował, kiedy to główna bohaterka będzie łapała poziomy, jak i statystyki. Chociaż ostatnie, jakie udało mi się wyrwać, były w podziemiach. Znaczy, wiecie, schodząc w podziemi wchodzimy do kolejnych podziemi, tak wiem, potrafi być to mylące. Niemniej, zeloci należą do przeszłości, a ja pozyskałem dodatkową wiedzę. To jak? Zajmijmy się wrogiem. Uznałem, że zanim skończę ten scenariusz, chciałbym w każdym lochu wybudować gildię magów na 5. poziomie, co nie jest tanim wydatkiem, zwłaszcza jeżeli chodzi o surowce. W międzyczasie zajmowałem kopalnię, lecz nie jest to za bardzo istotne. Bardziej skupiłbym się na odwiedzeniu każdego miasta. Wymieniłem również armię na same smoki, by szybciej się poruszać po mapie, tym samym jazda od miasta do miasta stała się mniej nieprzyjemna. Po drodze zatrzymywałem się na walkach, na przykład prosta utopia, mnóstwo smoków, artefakty już raczej nie są mi potrzebne. Jednak tego samego nie możemy już powiedzieć o doświadczeniu. Jak jeszcze wpadł mi Armagedon, to kapkę żałowałem, że nie wybrałem magii ognia w umiejętnościach. Pod koniec udało mi się zdobyć maksymalny poziom, a po odwiedzeniu ostatniego miasta, gdzie pozyskałem ostatnie czary, nie pozostało mi nic więcej jak wybrać się do wroga, któremu oddałem zamek na środku mapy, ponieważ było go tam najłatwiej pilnować. A kiedy doszło do walnej bitwy, miałem czarne smoki, do tego Armagedon, pewnie spodziewacie się, jak to się skończyło. Jak jeszcze smoki dodały swoją małą cegiełkę, nie było już czego zbierać. Misja druga ukończona, pora na prawdziwą zabawę, a my jeszcze się spotkamy.